Dobra, witam Was. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak nadawać za pomocą strony Radyjko kropka net oraz za pomocą programu Virtual D J. Nie Winampem, bo tam coś zmienił Winampem nie idzie ostatnio. Dobra, wchodzimy w przeglądarkę internetową na stronę Radyjko kropka net. Klikamy załóż własne radio. Tutaj wprowadzamy swojego maila, hasło, jeszcze raz hasło, y, słowa z obrazka, słowa, tutaj płeć, datę urodzenia, no i że zapoznaliśmy się z regulaminem. No i wypełniamy też następną stronę, gdzie trzeba będzie tylko wpisać mm, hasło do nadawania chyba. Dobra, się teraz zaloguję. Hasło. Dobra. No i tak, wszystko, co będziemy potrzebować, znajduje się tutaj, czyli nazwa, port, status serwera, radio, czy jest włączone, czy wyłączone, hasło do nadawania, muzyka, jaką będziemy nadawać na przykład. Dobra, teraz wchodzimy w zakładkę serwer. Bardzo ważne, zanim uruchomimy yy, Virtual D J, musimy kliknąć zarządzanie radiem włączone. Ja mam włączone i przechodzimy do programu Virtual D J. Wydaje mi się, że on jest lepszy nawet od Winampa, bo Winampie się tak nie można pobawić. Mm, ładujemy. Ładowanie, ładowanie. <clears throat> Wszystko jest teraz nowe, bo jak mówię, że mm, Radyjko kropka net miało tam jakieś ostatnie problemy. Dopiero chyba tam piątego czy szóstego lutego włączyli od nowa serwery. O, dobra jest. Dobra, wchodzimy teraz w zakładkę Record i Config. Tutaj mm, mamy tutaj pierwsze te podstawowe, czyli, mm, czyli chodzi o to, żeby jeżeli mamy tylko master, ja sobie tak ustawię, będzie tylko szła muzyka. Master plus mikrofon to jest mm, po prostu muzyka z mikrofonem i line nie wiem. Tutaj format, klikamy Shoutcast, czyli M P trzy i bitrate, tak jak mówi nam regulamin tego, jak to się nazywa, Radyjko kropka net, sześćdziesiąt cztery kilobity, nie wiem. Dobra, i tutaj w serwer dajemy broadcast to a server radio. Teraz tak, serwer, każdy wpisuje Radyjko kropka net, name, czyli nazwę swojego radia, hasło, takie jak mamy hasło do nadawania, port, też tutaj mamy go wpisanego i tutaj tak aby można wpisać swój komentarz. OK, klikam OK.
Wchodzimy serwer. Wyłączył się, czyli jeszcze raz trzeba włączyć. Włączone. I dajemy start record. I broadcasting to on server od Radyjko kropka net, server connected i waiting for start, czyli czeka, że damy jakąś piosenkę. I przypuśćmy, damy sobie Pitbulla, to się to ładuje i klikamy start. I teraz na stronie radyjka widać na przykład moje radio. Można dać słuchaj i można słuchać. Na przykład tutaj się na przykład można pobawić. Wszystko działa. Potem na przykład, jeżeli nie chcemy już dalej nadawać, klikamy stop recording. Przechodzimy w serwer i na przykład wychodzimy z domu, przeklikamy wyłączone. Prawda? No. Jeżeli ktoś by miał jakieś problemy albo coś takiego, to piszcie w komentarzach, z przyjemnością odpowiem, pomogę. No i na razie.